Ho, ho, ho! Witaj, drogie dziecko! Patrzę do mojej wielkiej księgi dzieci i widzę twoje imię. Mam dla ciebie bardzo ważną wiadomość, bo wielkimi krokami zbliża się magiczny dzień. Mikołajki. Już szykuję sanie, żeby odwiedzić twój dom. Wiem, że szykujesz dla mnie ważny list z prośbami o prezenty, prawda? Ale żeby prezentów góra rosła, muszę wiedzieć o paru sprawach. Po pierwsze, czy chętnie chodzisz do przedszkola? Po drugie, czy pomagasz rodzicom? Jeśli tak, worek Mikołaja będzie pełny. W Mikołajki odbiorę od ciebie twój list, a w zamian zostawię dla ciebie mały upominek, taki na szczęście. Wymarzone prezenty, o które prosisz w liście, wrócą do ciebie w święta Bożego Narodzenia. Możliwe, że spotkamy się też w twoim przedszkolu lub podczas innej mojej misji. Do zobaczenia już wkrótce. A, jeszcze jedno. Proszę pamiętaj, aby przygotować pyszne ciasteczka i ciepłe mleko. To mój ulubiony posiłek w drodze.